Świeże powietrze i ten, i dobre, dobre zioło na przykład.
Tu masz agrocentrum.
Właśnie parę słów.
Bardzo cię proszę. To jest agrocentrum.
Sfilmują u panów, jak, jak masz okazję.
Tutaj w ogóle w tych rejonach powstało, powstał skład agro.
To znaczy tak, ogólnie to chodzi o to, że ja tutaj mieszkam, tu w czwartym domu po lewej stronie i e, tutaj nagrywaliśmy płytę Centrum.
Na niego też.
U mnie w pokoju, w małym pokoiku. Z kolegami, z Pastą i z, z, i z Rajskim.
Rajskie.
No i tak po prostu wzięło się z tego, że tu powstało centrum ogrodnicze, które tutaj, wiesz, reklamujemy, nie sponsorują nas. Choinkę też kupowałem tutaj za normalny hajs. No i tyle, no, nagrywaliśmy tutaj kawałki, tu się spotykaliśmy, tu mieliśmy kanciapę pierwszą, w piwnicy na dole, nagrywaliśmy jakieś tam rzeczy i tak to wygląda.
To jest, to jest agro.
To jest agro, tutaj mieszkam, tutaj żyję.
No i wiadomo, no byliśmy wtedy młodzi, paliliśmy naturalną trawkę jakąś, bo wtedy takie rzeczy były dostępne. I tak powstawała ta płyta. To jest mocno odjazdowa płyta. Jeszcze raz powtarzam. To było tak, że po prostu w, w, ten Borixon grał koncert tam z, nie wiem, z Leroyem gdzieś i dostał jakąś demówkę chyba od chłopaków z Katowic i to był właśnie Kaliber czterdzieści cztery. Później e, tą demówkę przekazaliśmy do S P Records, bo nam spodobała się nam. Przekazaliśmy, no i jakoś chłopak, z firmy z chłopakami z Kalibra nawiązali współpracę i, i wydali płytę. A tak poza tym to naprawdę z nimi mieliśmy super układ. Dużo koncertów graliśmy też w Katowicach, przez co mogliśmy się z nimi poznać. I naprawdę bardzo fajny mieliśmy układ, bo w zasadzie taki koleżeński, że przyjeżdżali do nas na przykład do Kielc na jakieś imprezy, które organizowaliśmy w oficynie, przypuśćmy jakieś urodziny Borixona czy, czy coś w tym stylu i naprawdę był sprzęt, było granie po prostu żywioł, przyjeżdżali z trzy X Klanu chłopaki i, i było super naprawdę. I przyjeżdżaliśmy do siebie nawzajem, jaraliśmy zioło i bawiliśmy się, nagrywaliśmy kawałki. To już była zmiana wydawcy przede wszystkim.
Mhm.
Zaczęliśmy nagrywać w R R X-ie i płyta była nagrywana w Łodzi. Nagraliśmy właśnie kawałki z, z, z Molestą, nagraliśmy kawałki z, z Warszawskim Deszczem. No i co, w sumie z nimi znaliśmy się trochę wcześniej, tam na przykład z warszawskich jakichś imprez, jak przyjeżdżaliśmy z koncertów, też na zasadzie takiej koleżeńskiej i też miło wspominam w ogóle współpracę z tymi ekipami.
Volt w sumie tak jakby y, pomagał nam od samego początku. Na pierwszą płytę dograł nam skrecze, zresztą chyba na każdej płycie znajdą się skrecze Volta naszej. I no co, bardzo fajny koleś, oldschoolowiec stary, siedzi w hip-hopie po prostu kupę lat, ma tony płyt i po prostu napierdziela imprezy i naprawdę pozdrawiam Sebastiana, zajebisty koleś. No, było coś takiego, ale to było powodem tak jakby gazety Klan, to wszystko, tak mi się przynajmniej wydaje, to było tam y, Krzysiek kontra Arek, Arek Deliś. I w sumie kiedy Arek Deliś przejął gazetę, to w sumie wszystkie płyty z R R X-u były jechane, po prostu złe recenzje, kurwa, w każdym wywiadzie dopierdalali jakieś tam bzdety, zresztą nieważne. No i, no i znalazł się jakiś koleś, który właśnie, nie wiem, czy płytę Centrum, czy płytę trzy zjebał tam ostro w tym. Nie wiedziałem, kto to jest w ogóle. Patrzę, Tymon, T dwa. Myślałem w ogóle na początku, że to jest dwóch różnych kolesi, nie? Dlatego pojechałem tak jakby podwójnie w tym kawałku. W sumie nie wiem, po co to zrobiłem, ale po prostu to była jakaś moja odpowiedź. Że po prostu koleś jest jakiś, nie wiem, kurwa, pojawił się nagle i wiesz, i potrafi czyjąś pracę, wiesz, tak nisko ocenić. Jego sprawa. Zresztą nie, nie chcę wracać do tego i, i tyle. Wydawanie płyt, no tak wyglądało, że na początku w S P Records y, podpisaliśmy kontrakt, w zasadzie byliśmy podjarani tym, że możemy nagrać płytę i nikt nie wnika w ten kontrakt. Mieliśmy zrobione teledyski, mieliśmy jakieś wywiady w radiach czy takie rzeczy, załatwiał nam, załatwiano nam to w firmie. No niestety tam był jakiś taki trochę chory ten, ten kontrakt, który podpisaliśmy, ale, ale w sumie nieważne. Ogólnie wspominam to mile współpracę w S P, z S P Records i naprawdę faj-, fajne czasy tam spędziliśmy. Później nagrywaliśmy w, w R R X-ie, w Desancie u Krzyśka Kozaka i no co można powiedzieć, też mile wspominam bardzo pracę w R R X-ie, w schronie i naprawdę bardzo, bardzo mocne imprezy.
Bardzo freestyle'owe nagrywki i no co, szaleństwo było. Wielkie szaleństwo, niestety później firma niestety padła i zostały płyty gdzieś tam, nie wiem, tytuły zostały przeniesione gdzie indziej, także firmy już nie ma. No co, pozdrawiam Krzyśka Kozaka. Yy, dzięki niemu zarobiłem parę złotych przez, przez te lata, kiedy nagrywaliśmy w R L X-ie. No i co, tam każdy może o nim mieć jakieś zdanie, coś mówić o nim złego, ale po prostu znam go, wiem jaki on jest i nie mogę tak powiedzieć. Ze mną zawsze, wiesz, wszystko było fair, rozliczone i, i spoko, kurwa, K M T, <laughs> szalony, kurwa, świr. Wydaję najnowszą płytę, Moja gra, i wydaję to w firmie C K Records. To jest nowa firma, nowe wydawnictwo, które, te, które teraz się pojawia. I co, wychodzi moja płyta i następną płytę będzie nagrywał Pęku. Zaczynamy działać, C K Records. Z hip-hopu można żyć, ja jakoś żyję. Wiadomo, nie, nie przelewa mi się czy coś, czy coś, ale jakoś żyję. Tutaj chodzi o koncerty przede wszystkim. Jeżeli jest dużo koncertów, to są jakieś pieniążki na bieżąco i można sobie żyć. Jeżeli nie ma, no to trzeba wtedy myśleć, co, jak tu wykminić te parę złotych. No i co, ja, ja w zasadzie nie, oficjalnie nie pracuję, nigdy nie pracowałem oficjalnie, a tak w moim życiu to pojechałem raz do, do na wieś gdzieś, kurwa, robić jakąś hurtownię, tam ściany burzyłem, takie rzeczy. Pracowałem dwa miesiące, przez co sobie zarobiłem pieniądze na, na demo, które wydaliśmy pierwsze. To było w dziewięćdziesiątym pierwszym roku. I no ostatnio też miałem taką parę lat temu już trochę sytuację słabą, to pojechałem do Szwajcarii pracować na dwa i pół miesiąca. Ale też miło wspominam pobyt w Szwajcarii, ponieważ wracając w ten sam dzień jeszcze miałem parę godzin, które mogłem sobie poświęcić na zwiedzenie Zurichu i spotkałem się w sklepie z, z koleżką, z profem z D dwanaście, bo grali dzień później, dzień później grali koncert w, w Zurichu. No i niestety dzień później był zamach na wieżowce w Stanach. Taka anegdota czarna. Rodziły się dzieci, no to trzeba było po prostu, pojawiły się nowe obowiązki i którym musimy sprostać, nie? Jesteśmy ojcami tych dzieci i trzeba po prostu dbać o te dzieciaki. Myślę, że zawsze można znaleźć czas na, na, na pisanie tekstów, na wyjście gdzieś na imprezę czy coś. Mając dziecko, nie? Trzeba się tylko dogadać w domu co i jak i, i sobie idziesz. No mój syn słucha rapu. Niestety, jeżeli ja słucham rapu, to on jest zmuszony do tego, żeby też słuchać rapu. Chyba że sobie pójdzie przed dom. No a tak ogólnie, <laughs> no co, z, z, ostatnio miałem sprzęt podłączony tutaj, gramofony, także miał okazję się trochę pobawić. Dostał mikser, tutaj dostałem mikser, który mu przekazałem z Tantona. Sebastian tam mówił, że jakiś, jakiegoś Technicsa podklepie. No to będzie miał tutaj zabawę, mam trochę płyt, więc sobie będzie mógł skreczować. No ale jeżeli chodzi o freestyle, to już zaczyna czasami tak poleci, jak piszę sobie na przykład tekst w pokoju, przyjdzie, to poleci też freestyle'owo jakoś, widzę, że, widzę, że ma